Siemaneczko, ziomeczki, tutaj Lawcio Dealer, a to jest odcinek z Minecrafta. Tym razem nie na serwerach, tylko na normalnie ogarnięcie na chilloucie. Czyli nasz świat nazwiemy. <clears throat> Wygłaszam mowę jak teraz prezydent, wygłaszam mowę jak prezydent. Świat. Kuźwa. Na przykład World of Cinema. I wystarczy. Ok, to przetrwanie. Wyłączone, włączone, niech będą wioski lochy, bo będziemy mieli na co chodzić. Typ świata domyślny, bonusowa skrzynia wyłączona, gotowe. To co? Ziomeczki, stwarzamy. Jeśli nam się uda utworzyć, ale jak się uda, to filmiki będą powyżej 10 minut. A może nawet w tym odcinku, ale spokojnie, nie? Widzicie, nie, możecie zauważyć, że nie mam skina. To wyłączamy. Możecie w tym momencie zauważyć, że nie mam skina, prawda? Bo wyłączyłem internet, żeby mi nie muliło. Okej, pierwsze co zrobimy, zabijemy te kury, żeby było... Aha, może... Niech będzie dobrze. Że nie, że jestem, że niech nie będzie, że jestem ciota, nie? Jakbym miał skrzynkę, to by mi lepiej szło, ale spokojnie. My sobie marihuanę mamy, bo my dealery jesteśmy, to... Kuźwa, pióra nam niepotrzebne są, ale w sumie możemy je zebrać. Po kij. Nie wiem po co, ale spoko. Pewnie ja <clears throat> nie będę robił reklam, bo niedozwolone to jest. Ziomeczki, jeszcze jest jedno pytanie mam do was. Czy byście chcieli z kamerką? Ale albo Q&A. No szkur, nie uciekaj mi! Bo będzie gorzej z tobą. Miecz by się przydał. Zaraz wyruszymy na drzewka. Świnki te potem zabijemy. Ten świat jest przepiękny. It's beautiful. To wywalimy, bo nam to jest niepotrzebne. Albo mam pomysł. Może chcecie Herobrine'a. Wtedy ja się posram, wy się pośmiejecie ze mnie. Też się może zesracie. Outlasta spróbujemy, może nagramy coś tam. Oj, problemy z Avastem. Przepraszam bardzo. Oj, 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 nie, nie, nie. Nie ma reklam, nie reklamujemy nic w tym moim kanale. Okej, ruszamy na to, tamto, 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 tamto.
Ziomeczki. Niektórzy z moich kolegów też nagrywają. Ale oni to po prostu dwuminutowe, jednominutowe. I teraz dla nich daję uwagę. Nie jestem zajebistym youtuberem. Jestem zwykłym, prostym youtuberem, który nagrywa filmiki nie dla kasy, tylko dla fanów. Sprzęt kupiłem, nie, żeby nie było, że za hajs z YouTube'a. Sprzęt kupiłem. Normalnie miałem pieniądze, co wam będę gadał. O kuźwa, są tam ten. No nieważne, spokojnie. Drewno się ścina, mamy jedzenie, niedługo zapada zmrok, przydałoby się też nakopać. O, achievement get, zajebiście. Aha. Na serwerach nie spotkacie mnie jako Rafciu 22. Tamto konto jest nieaktualne. Teraz spotkacie mnie jako Kapitan Pazur. Może tyle nam wystarczy. Jak na razie. Ok, to teraz stworzymy crafting table. W moim intro nie ma tego imienia. Powiedzcie mi, ja wiem, jak to zrobić, ale nie mam czasu na razie. Wiecie, szkoła itp. itd. Zapierdziel jest full. Jeszcze to, że niedługo jest koniec roku szkolnego, trzeba wszystko zdawać, nie? Proszę ciebie. Opatrzcie, jaki parkour. Boom beach. Opatrzcie, węgielek. Stary czas. Węgielek, węgielek, kochamy węgielek. Okej, tutaj pokopiemy. Tutaj oczywiście domku nie będziemy robili, bo w takim zadupiu, gdzie my podróżujemy. Nie, w sumie nie. Postawimy to. I normalny kilof się ogarnie. Nie jakiegoś drewniaka. Oj, oj, oj. To nie było w planie. To się wykopię fabką. Drzazgi powchodzą. Co tam, my wytrzymali jesteśmy, to wytrzymamy. Jak drzazgi powchodzą w rękę. O, węgielek. Dobrze. Będzie czym rozpalać w piecu w zimie. Moment, to pasowałoby zablokować, żebym tutaj nie miał wody, bo moja zasada w MC, nie kop pod siebie. Wpadniesz do lawy i chuj z tobą będzie. <clears throat> Cenzura powinna być. Ale mam nadzieję, że moi widzowie są na tyle wyrozumiali, że nie potrzebuję stawiać cenzury. Okej, tutaj to nieważne. Okej, możemy już iść, ale pasuje nam ogarnąć mieszkanie. Wełnę powinniśmy zdobyć. Pewnie parę dni nie będziemy... Wow, man. Od razu tu idziemy. Tutaj trzy drogi.
No więc, ziomeczki, nie wiem, gdzie tutaj to ogarniać, ale poogarniajmy to trochę, nie? Mnie ciekawi, ile zajmuje taki filmik, żeby powyżej 10 minut. Kombinowałem też przed odcinkiem. Na razie tutaj się zaosiedlimy. I zbudujemy nicość. Okej, to zbudujemy. To dobrze. Okej, jedzenie. Finger, bad finger, bad, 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 bad finger. Okej. Oj. Pasuje mi nam porozstawiać pochodnie. Okej, mamy pochodnie porozstawiane. Ziomeczki, więc nie wiemy, co z moim programem wykoksi. Więc ja tu widzę cały czas czas nagrywania. Wy go nie zobaczycie. Już nagrywamy w tym momencie, nagrywamy 8 minutówka leci. Boję się, żebyśmy nie przedobrzyli, nie? Bo mam zamiar to jeszcze, żeby jutro było jeszcze na kanale. Okej, więc tutaj o, idziemy zjeść jedzenie, bo już się tam ciemno będzie robiło. I to mi od razu nie zgaśni. Okej, pieczony schab. Zajebiście. No okej, ziomeczki, więc nie bardzo mnie to pasuje. W następnym odcineczku pójdziemy w tamtą czarną dziurę, która nas denerwuje. I mnie korci, żeby tam pójść. A jak tam jest nicość? To jest problem. Okej, ziomeczki, więc to ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Na razie i cześć, siemanko.